Your channel.
Wziąłem... Wziąłem teraz, rozpocząłem stream w O B S-ie. I teraz chcę...
Mm.
Czekaj.
Weź mi przelej te pieniądze.
<laughs>
Jakie pieniądze?
User entered your channel.
Siema, na, no w końcu dawać, kurwa.
Dobra. Tylko że teraz kurwa... Zacznij... Zacznij nadawać za pomocą oprogramowania do transmisji na żywo. No przecież mam.
Idę, kuźwa.
Okej.
Idź.
Nara.
Dobra.
User disconnected from your channel.
Kurwa, ale bym ogórka konserwowego wpierdolił.
Hm.
Odpaliłeś?
Właśnie kurwa czekaj. Bo mi się coś nie... O jest, no. Tak. No i co mamy robić?
Odpaliłeś O B S-a?
No mam od O B S-a. Już jest transmisja.
To podaj mi link, ja nie widzę jego.
Co? Co ci podać?
O dobra, mam.
Masz? Teraz testowy strumyk mam tytuł.
Tak. Dobra. No i teraz jest git.
Nie ma tego?
Stream. Przegląd YouTube'a.
<laughs>
Piszesz.
Weź mi przelej te pieniądze.
No i odpal C S-a. Jaki deathmatch jakiś?
Co?
Deathmatch albo coś odpal.
User entered your channel.
Siema, na, no w końcu dawać, kurwa.
Czekaj, ja sobie wezmę tylko to na drugi ekran.
Dobra.
Dobra.
No i wszystko git jest.
Chwila, że teraz kurwa... Zacznij. Zacznij nadawać za pomocą oprogramowania do transmisji na żywo. No przecież mam.
Idę, kuźwa.
Okej.
Idź.
Nara.
Dobra.
User disconnected from your channel.
Yy, dobra.
Kurwa, ale bym ogórka konserwowego wpierdolił.
Wymagana aktualizacja klienta. Wyjdź. Dobra, czekaj, muszę wyjść.
Odpaliłeś?
Właśnie yy. kurwa, czekaj. Mi się coś nie... O jest, no. Tak. No i co mamy robić?
Odpaliłeś O B S-a?
No mam O B S-a.
Nie, bo jest ten.
Już jest transmisja.
To podaj mi link, ja nie widzę jego.
Co?
Co ci podać?
O dobra, mam.
Masz? Teraz testowy strumyk mam tytuł.
Tak. Dobra. No i teraz jest git.
Nie ma tego?
Stream. Przegląd YouTube'a. Krzyż.
Weź mi przelej jeszcze.
No i odpal C S a. Jaki deathmatch jakiś.
Co?
Deathmatch albo coś odpal.
User entered your channel.
Siema, na, no w końcu dawać, kurwa.
Czekaj, ja sobie wezmę tylko to na drugi ekran.
Dobra.
Dobra.
No i wszystko git jest.
Chwila. Może teraz kurwa. Zacznij. Zacznij nadawać za pomocą oprogramowania do transmisji na żywo. No przecież mam.
Idę, kuźwa.
Okej.
Idź.
Nara.
Dobra.
Opóźnienie jest duże,
User
Odpaliłeś C S a?
kurwa. Czekaj, odpalam, ale kurwa.
disconnected from your channel.
Yy, dobra.
No opóźnienie jest duże.
Kurwa, ale bym ogórka konserwowego wpierdolił.
Co?
Duże jest, no bo sześćdziesiąt sekund.
Wymagana aktualizacja klienta. No właśnie. Wejdź, dobra, czekaj, muszę wyjść.
Ty nie chce się C S włączyć.
Odpaliłeś? Czemu? Bo masz C S a włączonego już.
Yy, nie. Coś nie... O, jest.
Aha.
Bo miałem zminimalizowanego, ale włączyłem i pisało wymagana aktualizacja klienta.
Tak. Aktualizacja klienta.
Odpaliłeś O B S a?
Aha.
No to aktualizacja jest chyba, zaraz
No mam.
Nie, bo jestem ten.
zacznę streamie.
Już jest transmisja.
Co?
To podaj. Pewnie na streamie zaraz zobaczę.
Ja nie widzę jego.
Co? Co ci podać?
O dobra, mam.
Masz? I widzisz, cały, cały czas tak jest.
Aktualizacja jest. Dobra. Widzę na streamie, aktualizacja była.
Teraz jest git.
Nie ma tego?
Stream.
No.
Przegląd YouTube'a. Krzyż.
Weź mi przelej jeszcze.
No i odpal C S a. Jaki deathmatch jakiś.
Co? Ty, ale czemu to cały czas jest uruchamianie pliku
Deathmatch albo coś odpal.
User entered your channel.
wykonywalnego?
Siema, na, no w końcu dawać, kurwa.
Czekaj, ja sobie wezmę tylko to na drugi ekran.
Mox.
Sebol, czemu ja słyszę? Wyłącz stream na kompie.
No i wszystko.
Git jest.
Co? Chwila.
Wyłącz stream na kompie.
Jak to?
No bo słyszę siebie.
No jak wyłączę streama, no to nie będzie wcale.
Ale ty streama masz włączonego w przeglądarce swojego.
Na żywo. No.
Co leci. To zatrzymaj go chociaż.
No i?
No w sensie, że ty albo ten głos wycisz, nie wiem.
No mam, no.
To wycisz to.
Z, dobra. Y, uruchamianie pliku wykonywalnego cały czas jest.
O, masz graj do naciskania.
Anuluj wziąłem. Czekaj jeszcze raz. Mam chęć jakąś skrzynkę sobie otworzyć, kurwa. I chyba sobie otworzę zaraz.
Włączysz C S a już?
Włączam, tylko...
Wyłączysz Faceita w ogóle, bo po co ci jest?
Wiesz, ile u mnie opóźnienie jest?
Mam wyłączone. Co?
No.
U mnie opóźnienie jest trzy sekundy.
Ale...
Co ty gadasz?
Aha.
Mhm. Może cztery.
Masz live'a?
Tak, tylko ja sobie nie mogę sprawdzić tego na telefonie.
Pokaż mi link do kanału twojego.
Tylko właśnie go nie mogę zobaczyć na kanale, o to chodzi. Nie wiem, co ja tu spierdoliłem.
<laughs> A masz dwa monitory?
Bo widzę... Ta.
Kurwa, profesjonalista jebany. Ej, dobra, czekaj, mam ten. Play Broken Fang Premier, available for ever, everyone.
Bo masz...
For a limited time.
Nie, nie zrozumiałem.
Take the next step and play Broken Fang Premier. Co to znaczy?
Nie wiem. Zaraz zacznę streamie może.
Co, coordinate with your team in the new Pick Ban Phase and display your skill across the entire active duty map pool. <laughs>
<laughs> Ej, sobie poczekaj, na streamie zobaczę.
Dobra.
Ej, słyszysz?
Co?
Na przykład jak sobie bierę tego streama odpalam, nie?
Co jest? Mhm.
I tam w ustawieniach co on tam ustawione, bo tego nie mogę ustawić, co tam ma stream, nie?
A na co chcesz, na Twitchu czy na YouTubie?
I tam na YouTubie serwis, co tam ma zaznaczone?
H T M P czy coś takiego? Nie beta, tylko to, to zwykłe.
Beta?
Nie beta.
To zwykłe?
Beta ja mam.
To zwykłe, bo ja ci betę potem zmieniłem na zwykłe.
Tak?
Jakie ma premium? Czy na, na tym?
Na premium, no. Mary znaczy się.
Aha, dobra.
Ja sobie już na, no, ściągnąłem program do tego. Do obrabiania filmów.
Mhm.
Darmowy na szczęście znalazłem.
Dobra, i zobaczmy, czy to leci.
Daj linka.
W jebanym YouTubie.
Podaj linka jeszcze.
No chwilę, jak mi to będzie opalić, bo nie wiem, czy to chodzi już.
Mhm. Zrobiłeś z opóźnieniem czy bez?
Ja?
No.
Z opóźnieniem.
Ile?
Tro. Dwie sekundy.
<laughs> No to mało.
Mało no. Ja mam sześćdziesiąt sekund.
Czego tak?
Bo jak gram w C S A, to żeby ktoś nie wbił i nie widział mojej pozycji.
Sebol.
Co?
Sebol w O B S-ie pewnie nie widzę C S-a w ogóle.
Jak to?
No zobacz w O B S-ie swoim. Widać w ogóle.
Czekaj, bo mi się ładuje mapa. A co widzisz?
A, ja w ogóle C S-a nie widzę.
A co widzisz?
Eee, ścięcie. I myszkę, kursor jak chodzi tylko.
Jak to?
Jak to jak chodzi?
No zobacz na drugim ekranie O B S jest jak? Jest C S w O B S-ie czy nie?
Ja na drugim ekranie mam przeglądarkę.
A to odpal O B S-a na drugim ekranie, a nie przeglądarkę. Po co?
No żeby widzieć, czy jest jakiś ten.
Ale ty masz nie patrzeć na swój stream. Właśnie to o to chodzi, żebyś nie patrzył, tylko w O B S-ie.
Właśnie muszę patrzeć, czy jest, y, no tak, komentarze, czy jest like, czy są lajki.
Nie. No
Co?
to, to mi trzeci monitor.
Co?
To trzeci monitor się dołóż. Oj Boże.
Czekaj.
Tak ścięło w ogóle.
Jak ścięło?
No zobacz w O B S-ie, no.
No widzę.
No i co, widzisz C S-a w O B S-ie?
Tak.
A ja nie widzę.
Czekaj. A nie, no faktycznie.
No właśnie.
Teraz powinno być. Bo, bo był pulpit zaznaczony.
To z... tak, żeby było widać. No to właśnie.
Jest.
Zmieniać sceny, bo wiesz.
Co?
Musisz zmieniać sceny, pamiętaj też o tym.
Wiem, wiem.
Możesz sobie pod jakiś przycisk to... Pod jakiś przycisk możesz zmieniać sceny.
Okej. Słuchaj, są lagi?
Nie wiem, nie widzę na razie, bo mam ekran bez opóźnienia.
Aha.
Graj sobie dalej w C S.
Bo ja chciałem iść spać już.
Dlatego to... No poczekaj, no, zobaczyć, czy są lagi w C S-ie. W sensie no na streamie.
No.
To zaraz nie będzie leciało, jak to przypierdolę w to.
Hm.
<laughs>
Zmieniłeś scenę wtedy na Counter Strike? A, zmieniłeś chyba.
Zmieniłem, tak.
Czekaj, czekaj. Uwaga, rozładuje się coś. Była nadal to samo.
Co?
Albo i nie, czekaj. Mam czarny ekran.
Nie słyszę.
Czarny ekran mam.
Czemu?
No dobra, jest git. Dobra, git. Streamuję.
Jest C S?
Ta, jest C S.
Zostaw suba mini na kanale, ty.
Dobra.
Co?
Okej, no i teraz jest okej, Sebol.
Jest?
No jest okej, w miarę jest okej. Lepiej niż wtedy, co było.
No to dobrze. Zostaw mi suba.
No.
Zostawiłeś?
No.
To dobrze, dziękuję.
Przykład, jakbym chciał sobie przechwytywanie pulpitu, automatycznie będzie przechwytywać, czy jak to jest?
To lepiej, lepiej monitor zamiast okna.
Cel musisz przełączać chyba.
W sensie tam jest chyba przechwytywanie okna, ale możesz przechwytywanie monitora wziąć. Wtedy wiesz, cały monitor ci przechwytuje. Co się pojawi. Oprócz gry.
Przechwytywanie, gdzie to kurwa jest?
Monitora.
Dobra, to jest, mówisz ok.
Jest Lux.
Patrz, bo ja teraz będę otwierał yy, te.
Chwytywanie ekranu chyba.
Tak, e- ekranu, no. Może ekranu właśnie, nie monitora.
Ty, bo ja będę teraz yy, otwierał skrzynkę. Halo? Ja cię nie słyszę nic.
I automatycznie mi się będzie zmieniać, już wiem. Dobra, zrobiłem sobie.
Aha.
Mox.
Co?
Obserwuj mojego streama, bo będę otwierał skrzynkę.
No, no, oglądam.
Tylko nie wiem, kurwa, którą.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Sebol, to lepiej na Twitchu streamuj.
Czemu?
I, I na przykład jak sobie wchodzę tam na żywo, no nie?
Lepiej jest.
Na ten mój kanał, to powinno tam pisać na żywo, tak?
No.
A ja mam chuja, nic tam nie piszę.
<laughs>
No bo musisz transmisję na YouTubie odpalić.
Odpaliłem!
Na YouTubie, na kanale?
Tak.
Bezpośrednio z kanału?
Tak.
Ale masz skrzynek, Sebol, ja pierdolę.
No.
Weź mi przelej te skrzynki. <laughs>
To chyba otworzę.
Którą?
Tą strefę zagrożenia.
Aha.
Otwórz pojemnik.
Coś ścina na O B S-ie. A, bo coś wszystkie przeklikał.
No.
Dobra, widać wszystko pięknie, no. Którą otwierasz? Patrzymy, patrzymy. Myśli, myśli, którą.
<laughs> Dobra, otwieram, chuj.
Którą?
Strefa zagrożenia.
No dobra. Pewnie gówno wejdzie. A to chuj kosa.
Otwórz pojemnik.
<laughs> Jak Sebol kosę wydropi, to jest kurwa, nie wiem. Fart jak chuj.
Ta. M
Niebieską?
Nie. Tak.
A, no to chujowo.
No.
Ale M K. Zawsze się przyda.
Ale M cztery cztery, ja korzystam M cztery jeden S.
A, aha.
No.
Magnes trafiłeś, no.
Ta. Ile ona jest warta?
Na streamie. Z... Nie wiem, zobacz sobie.
Sprzedaj na rynku społeczności. Idę kurwa w kimono. O kurwa jebana ma.
Ja zaraz to wyjebię.
Wyjeb. siedemdziesiąt groszy. Nie warto było kurwa. Czekaj, ile ja mam teraz kasy, bo może jeszcze jedno bym otworzył. siedem dziewiętnaście, to mi na klucz nie starczy, nie? siedem złotych.
Fioletowa ci przeleciała nawet. <laughs> Co?
No, słyszysz? siedem złotych mi nie starczy na klucz.
Nie.
Dobra, to idę spać.
Mhm. Ale w końcu nie będzie ci ciął stream.
No.
Jedyny plus.
Ładnie działa, widzę, nie?
No, dobrze działa. W końcu.
No. Czekaj. Yy,
E, ja ci wyślę, zobacz, czy mi to dobrze działa, dobra?
no wyślij, no.
Ja dopiero zaczynam to robić.
Ty, jak, jakiś błąd mi cały czas wywala. Transmisja do YouTube jest za wolna, więc przesyłanie strumienia nie jest płynne. W efekcie film będzie się buforować u widzów.
Dziwne, bo u mnie wszystko okej.
Tak?
No.
Nie wiem, otwórz widget coś. Stan transmisji. Słaby.
No jak słaby, jak masz na sześć tysięcy przepustowości, to to jest optymalne.
No tak piszę.
Wyślij mi tego twojego Twitcha.
Ja na YouTubie mam.
Game Enter działa ci stream.
Wysłać ci?
Co chcesz wysłać?
Wyślij mi tego twojego.
Ta.
Game Enter, co chcesz wysłać?
Wyślij mi tego twojego.
Wysłać ci? Co, co ty masz za Windowsa osiem?
Ta.
Co chcesz wysłać? To jest dziesiątka.
Tego twojego.
Aha. Wysłać ci?
Co chcesz wysłać?
Co ty masz za Windowsa osiem?
To jest dziesiątka.
Gdzie ten Sobol jebany jest?
Ty, tylko nie jebany.
Tutaj. <laughs> Wyślij mi to.
Co? Ty, tylko nie jebany.
E, coś ty mi to... Ja se spróbuję zrobić, czy mi przechwyta tego C S-a, wy mi powiecie od razu.
Wyślij mi to.
Wiesz, o co chodzi, nie?
Co? Czekaj, ja ci chyba nie to wysłałem, ty.
Słuchaj, Game Enter, ja bym mógł ci pomóc, ale to byś musiał TeamViewera zainstalować.
A czekaj, ja se spróbuję zrobić, czy mi przechwyta tego C S-a, wy mi powiecie od razu, czy mi przejdzie, wiesz, o co chodzi, nie?
O, wymagana aktualizacja klienta.
Przeszło mi?
Czekaj, ja ci chyba nie to wysłałem. Mox, ty oglądasz cały czas?
Słuchaj, Game Enter, ja bym mógł ci pomóc, ale to
No, przeszedł C S, widziałem.
No to gitara, to teraz będzie chodził, nie?
byś musiał TeamViewera zainstalować. No.
Ej, Mox, ty oglądasz? Mojego?
Mm, Teraz masz czarny ekran, to nie widzę sobie.
No mam czarny ekran, ale jesteś.
Dobra.
No jestem, tak.
E, Dobra, czekaj e, chwilę.
A mam jakieś lagi?
Nie, wszystko okej.
Wysłać ci? Chwila, poczekaj, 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 bo ja sobie wezmę.
Nie masz lagów. Co chcesz wysłać?
Wyślij mi tego twojego.
Już ci wyślę.
Miałem się pytać, co ty masz za kompa, to wszystko jest napisane na dole.
Tak, ja tam mam podpisane wszystko.
Co chcesz wysłać? G T X sto dziesięć pięćdziesiąt masz.
Słaby.
To masz słabszą bardzo. To masz Seba ma lepszą kartę.
Ty, kto to ogląda? Windowsa osiem?
Słucham?
Co chcesz wysłać? To jest dziesięć.
Oglądasz moją transmisję? Game Enter?
Jak ty mi nie wysłałeś tego.
Masz. Teraz ci wysłałem. Bo jest dwóch oglądających, ty. Windowsa osiem?
Ty, ty masz monitor tak jak ja mam w domu. tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. To szesnaście na szesnaście na dziesięć monitor.
Gdzie ten Sobol jebany jest? Ta.
Ty, tylko nie jebany.
No.
Czemu ty masz czarny monitor?
Resident Evil dwa. Ile ty masz tych gier, człowieku?
Ej.
Wyślij mi to.
Enter.
Słucham.
Co?
Ty możesz sobie podkręcić herca do siedemdziesięciu pięciu pewnie na monitorze.
Ty, tylko nie jebany.
Ile? Ja jeszcze raz, to ja mam.
Wiesz, o, masz podkręcone?
Ja se spróbuję zrobić, czy mi przechwyta tego C S-a, wy mi powiecie od razu.
Aha, no to git.
Bo, ta, ja, bo ja mam tego z Isusa monitor jeden.
Co? Czekaj, ja ci chyba nie to wysłałem, ty.
Słuchaj, Game Enter, bym mógł ci pomóc.
A ten.
Bo jest różnica TeamViewera zainstalować.
Już ci wyślę.
Jak to się nazywa, miałem ci mówić.
Podkręcone?
Ta.
O, wymagana aktualizacja klienta.
Ja to miałem mówić.
Czekaj, ja ci chyba nie to wysłałem.
Czekaj, bo muszę
Mox, ty oglądasz
Słuchaj, Game
kliknąć, bo nie wiem, co
cały czas?
Enter, no przeszedł.
mówić.
No bo
No bo
No to gitara, to teraz będzie chodził, nie?
odmul tego streama, żebyś nie słuchał na swoim kompie.
Ej, Mox, ty oglądasz?
To nie, to ja jego, jego, tego Sobola mam, nie?
Mojego?
A, to, to widzisz, masz czarny ekran, to nie widzę.
Ale czemu mam czarny monitor?
No bo
No bo ja mam ten, przechwytywanie, czekaj, wezmę.
Dobra.
Poczekaj.
no na scenę musi przełączyć jakąś inną.
Dobra, czekaj.
A mam jakieś lagi? A to czego tak długo trzeba czekać na niego?
Nie.
Teraz, teraz powinno być ok.
No bo ma później sześćdziesiąt sekund.
Chwila, poczekaj, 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 bo ja... Jest okej?
To jest bez sensu dla mnie opóźnienie.
Nie, dobre to jest.
Już ci wyślę.
Czego?
Bo jak w C S-ie grasz i cię ktoś zobaczy, że transmitujesz, to będziesz miał, on będzie miał podgląd na ciebie
Miałem się pytać, co ty masz za kompa? Nadal?
Tak, ja tak.
zaraz, nie? Na, przy tym samym jakby czasie.
G T X sto dziesięć pięćdziesiąt.
I będzie, no.
A to tak, ale na przykład ja bym sobie streamała, to sobie
To masz słabszą, bardzo, to masz Sebol
Ty, kto to ogląda?
opóźnię tam dwadzieścia sekund, bo to dwadzieścia sekund to jest tak
ma lepszą kartę.
Nie.
dużo.
sześćdziesiąt jest dużo.
Oglądasz moją transmisję?
Czy dwadzieścia sekund to jest nie jest dużo, bo
Game Enter?
Jak ty mi nie wysłałeś tego.
tak naprawdę mniej więcej można się skopnąć, na jaki bombsite wejdziecie, bo dwadzieścia sekund się zbierasz na bombsite, nie?
Masz. Jest dwóch oglądających tylko.
Czy tak jakoś.
Aha.
Ty, ty masz monitor tak jak ja mam w domu.
Więc sześćdziesiąt sekund jest optymalnie.
tysiąc trzysta osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt.
Profesjonalni youtuberzy tak robią, na przykład ten Bogowski albo jakieś tam inne Pizaki, oni też mają chyba sześćdziesiąt sekund
To szesnaście na szesnaście na dziesięć monitor.
Tak.
delaya.
No.
Aha.
Bo po minucie to się nie
To jest
Czego ty masz czarny
skapniesz na
jeden widzów.
monitor?
pewno co i jak, bo dopiero się wtedy runda
Ile ty masz T P I, człowiek?
Ej.
rozpoczyna na streamie, a to już na przykład już biegłeś na bombsite, nie?
Enter.
Słucham.
Ty możesz sobie podkręcić
Mhm.
Dlatego tak jest sześćdziesiąt sekund
hercę ci pewnie na
Ale tu masz tych
optymalnie.
monitorze.
ikon najebane.
A tą, a tą instalkę, a tą instalkę możesz wyjebać właśnie.
Ile jeszcze? To ja mam. Ja sobie spróbuję tego.
Masz podkręcone?
Co mówisz?
Tak.
Już wyjebałeś.
Masz ikon najebane dużo.
Aha, no to git.
Bo, ta, ja, bo ja mam tego z Isusa monitor jeden.
Ale ładnie ci chodzi stream tak naprawdę, więc ci pomóc.
Chodź. Więc chyba git.
A ja sobie
Powiedz mi,
Już ci wyślę.
odpalę muzykę, czy tam słychać. Jak to się nazywa, miałem ci mówić.
No dobra.
Podkręcone?
Tak. I powiesz mi.
Tylko wiesz co?
Mogę na funkcję klienta.
Ja bym musiał się wyciszyć na
To ja to miałem mówić. Czekaj, bo muszę
Ze
tym, albo nie wyciszyć.
sobie...
Spotify'a weź, żeby ci się nie dojebali.
No bo
No to gitara.
Ale to tego,
ja od Sebola
Która będzie
ty masz, żebyś nie słuchał na
muszę wyjść z transmisji.
Czemu?
swoim kompie.
Oglądasz?
Bo nie, po prostu wyciszę transmisję.
To nie, to ja jego, jego, tego Sobola.
A, no to wy wycisz.
Mm.
Ale co on ma czarny monitor?
Dobra, jest wyciszona.
Czarnego.
Bo muszę
No bo
No bo ja mam ten, przekręcony, czekaj.
słyszeć dźwięk, czy dobrze go słychać na swoim streamie głośno.
Ale ja też słyszę podwójnie.
Scenę musi przełączyć jakąś inną.
Dobra, no.
No bo musisz wyciszyć sobie
A mam ja. A to co tak długo czeka?
Teraz,
Nie.
streama.
teraz powinno być którego?
No bo ma później sześćdziesiąt sekund.
Nie masz lagi.
Czekaj, ciszam was.
Poczekaj, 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 bo ja A dobra, swojego, bo ja swojego nie wyciszyłem streama. Jestem debilem.
Hey, Game Enter. E.
Słucham.
E, wycisz sobie e, muzykę tak na dziesięć procent, musi sobie pociszyć, bo on hałasuje na streamie. Wiesz, o co chodzi?
Ja, ja w ogóle nie słyszę muzyki.
Wiesz, dlaczego mi hałasuje?
No. O, na dziesięć na przykład ustaw.
Bo i... Nie, bo mi łapie mikrofon.
I, i zrób, i zrób, weź y, teraz tak, wejdź do audio, w sensie tam jak masz urządzenie audio, nie?
Czekaj, włącz muzykę.
Gdzie?
E, mikser dźwięku, no tutaj właśnie na, na kursorze zaraz to jesteś.
No.
Naciśnij ten, taką ikonkę, ustaw, takie, taka ikonka ustawień, nie? Naciśnij prawym przyciskiem na to.
No jest.
I weź tam chyba to jest, poczekaj, zacznę na streamie. Zaawansowane ustawienia dźwięku weź wtedy.
No.
Czekaj, zacznę na streamie. Bo masz mało opóźnienie. O, i teraz jesteś tak. I tam masz urządzenie audio. I weź tam naciśnij na głośność, tam u góry, taki ptaszek zaznacz na głośność. Wtedy ci pokażę w procentach twoją głośność.
O tu?
Zamiast, zamiast decybela.
Wyżej, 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 wyżej. Takie okienko masz, głośność
No.
Nad decybelami.
po lewej. Nad
Czekaj na streamie.
No mam procent.
decybelami. Widzisz to czerwone?
Mam procent.
Masz procent? Dobra, czekaj, bo na streamie.
Tak.
Dobra. I urządzenie audio ustaw na pięćdziesiąt.
No, no, no. Tu.
Urządzenie audio, żeby cię bardziej było na mikrofonie słychać niż ty dźwięk na przykład w C S-ie, nie? Na streamach, żeby ciebie było bardziej dla widzów słychać. O to właśnie się ustawia, nie?
Aha. I tyle, nie?
Na pięćdziesiąt, żeby było. Teraz odznacz tą głośność i zobacz, czy ile z decybeli. To jest minus sześć?
Minus sześć.
Dobra, no to zaznacz tą, z powrotem tą głośność. No i tyle. Teraz będzie dobrze na streamie.
Odpalę muzykę.
I odpal muzykę na cisza, tak na dziesięć procent i będzie git. Tak, żeby dla ciebie było optymalnie, nie? Tam ta, ten dźwięk taki, żeby być trochę cicho na streamie.
No wiem. Teraz spoko?
Chyba na pięć procent będzie dobrze. O, teraz jest spoko na tym streamie.
Ty, a odpal ze Spotify'a na chwilę. Coś.
Nie, trzeba się z tym pobawić trochę. A jak tu sobie ustawić na przykład y, mikrofon na przycisk?
Mikrofon na przycisk?
Tak, bo ja bym chciał na przycisk tutaj.
Się chyba nie da.
W sensie w O B S-ie czy na A T S-ie?
W, O- w O B S-ie, na T S-ie to mam.
A, no to weź sobie w ustawienia plik, tam u góry w zakładce ustawienia.
Po lewej stronie plik.
Ten panel cały steruj- sterujący?
Nie. Po lewej stronie na górze.
Nie, tam plik po lewej stronie na górze.
No, ustawienia.
Ustawienia. I teraz czekam na streamy. Muszę zobaczyć.
Tam y, skróty klawiszy.
E, skróty klawiszowe, tak.
Gdzie to?